Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu drugiego. Skarga z dnia dwudziestego trzeciego października, czyli pan Piotr Kołodziejski złożył skargę. Skarga na burmistrza miasta Ostróda pana Zbigniewa Michalaka w związku z nagannymi praktykami nieprawidłowego przeprowadzania konkursów dla organizacji pozarządowych, pozytywne ocenianie ofert złożonych przez synów burmistrza, mimo że zawierały kardynalne błędy, zawieranie umów, a co za tym idzie przekazywanie pieniędzy publicznych klubowi, w którego władzach zasiadają jego synowie. Absolutny brak kontroli nad poprawnością wydatkowania środków publicznych w ramach przyznanych dotacji. Braku reakcji na fakt zawierania umów sponsorskich przez spółki, których właścicielem jest miasto Ostróda z klubem sportowym S M S Ostróda.
Od sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zacząłem składać wnioski o udostępnienie informacji publicznej do klubu sportowego S M S Ostróda, którym z K R S-u wynika, że pan burmistrz był prezesem tegoż klubu Zbigniew Michalak do dwunastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Zacząłem składać również wnioski o udostępnienie informacji publicznej do Z M Wolej, spółka z O O z ograniczoną odpowiedzialnością, która to spółka jest organem prowadzącym dla dwóch szkół mistrzostwa sportowego. Tam prezesem również był pan Zbigniew Michalak, obecnie jest prezesem syn jego, pan Michał Michalak. I również wnioski zacząłem składać do dwóch szkół mistrzostwa sportowego, Liceum Ogólnokształcącego i Szkoły Podstawowej, gdzie panią dyrektor jest córka pana burmistrza, czyli pani, pani Agnieszka Michalak. I wszystkie te podmioty utrudniały dostęp do informacji publicznej na różne sposoby. Do tego momentu, proszę państwa, zapadło już ze trzydzieści wyroków Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Wszystkie wyroki dla mnie są korzystne i wszystkie te wyroki wiążą się z kosztami dla tych podmiotów. Mogę państwu powiedzieć, że z tych około trzydziestu spraw jest około już trzydziestu tysięcy kosztów sądowych zasądzonych na moją korzyść od Z M Wolej, od pani dyrektor Szkoły Podstawowej i Liceum Ogólnokształcącego Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Ostródzie. Ostatnie wyroki są takie, że nawet pani dyrektor Agnieszka Michalak otrzymała dwukrotnie grzywnę za niewykonanie wyroków Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Natomiast pan Michał Michalak jako prezes Z M Wolej, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością organu prowadzącego te dwie szkoły, dostał raz tysiąc pięćset złotych, raz tysiąc.
Panie Piotrze, bardzo prośbę, ponieważ te osoby tutaj są nieobecne w tym momencie. Proszę używać funkcji może bez na razie imienia, nazwiska, jeżeli można. Ja
To są osoby publiczne, panie przewodniczący, i ja, i ja, ja ponoszę odpowiedzialność za to, co ja mówię.
no, są osobami publicznymi.
No dobrze, jeżeli chodzi o klub sportowy S M S są przepływy bezpośrednio finansowe z miasta Ostróda do klubu sportowego w wyniku przeprowadzonych konkursów. Z tych materiałów, które Państwo otrzymali ode mnie, wynika, że wszystkie oferty z wszystkich y, tych konkursów są wadliwe, nie powinny zostać dofinansowane. Żadna z tych ofert z tych pięciu lat nie zawiera ani jednego prawidłowo sformułowanego rezultatu, który powinien być osiągnięty w wyniku dotowanego zadania publicznego. Jak Państwo zobaczycie te oferty, one są kopiuj wklej. I mimo tego pozytywnie te wnioski były oceniane, wielotysięczne dotacje były przydzielane. Jak już została pozytywnie oceniona oferta, zawierano umowę i tak jak napisałem w skardze, bardzo często zdarzało się, że pan Zbigniew Michalak podpisywał umowę z klubem sportowym, którego był prezesem do dwunastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku, z obecnym zarządem w osobach swoich synów Jakuba i Michała Michalaka. Pieniądze były przekazywane i rok w rok były to duże pieniądze, bo średnio minimum sto tysięcy złotych klub sportowy S M S z budżetu miasta otrzymuje. Pomiędzy sobą panowie Jakub i Michał Michalak zawierali umowy jeden z drugim, pomimo tego, że z K R S-u wynika sposób reprezentacji. W K R S-ie Klubu Sportowego S M S w punkcie pierwszym y, czytamy: do składania oświadczeń woli w zakresie praw i obowiązków majątkowych klubu oraz podpisywania umów i zobowiązań w jego imieniu jest wymagane współdziałanie dwóch członków zarządu, w tym prezesa. Przypomnę, prezesem y, zarządu jest pan y, Jakub Michalak. Trzyosobowy jest w tej chwili zarząd. W skład zarządu wchodzi jeszcze pan Michał Michalak, jest skarbnikiem i sekretarzem zarządu jest pani Paulina Zagrajek. Czyli jeżeli umowa jest podpisana między panem Jakubem Michalakiem a panem Michałem Michalakiem, to jest nieważna z tego powodu, że brakuje podpisu pani Pauliny. Natomiast w ogóle jest niedopuszczalne wedle mojej oceny zawieranie umów z panem Jakubem Michalakiem jako wykonawcą, ponieważ ze sposobu reprezentacji wynika, że jedną z dwóch osób musi być prezes, który podpisuje umowę, a pan prezes nie może podpisywać umowy sam z sobą. Czyli jeżeli umowa jest podpisana między panem Jakubem Michalakiem a panem Michałem Michalakiem i te umowy brzmiały mniej więcej tak, że jeden z panów będzie trenerem i będzie prowadził zajęcia. W tej umowie nie jest napisane, ile godzin będzie prowadził. Co więcej, w takiej umowie jest kuriozalny zapis, że ten, który prowadzi te zajęcia i zawiera tę umowę, będzie otrzymywał pieniążki, nie jest zobowiązany do tego, żeby w ogóle w jakiś sposób to ewidencjonować. Od roku dwa tysiące osiemnastego Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego Klub Sportowy S M S otrzymał minimum pół miliona złotych z kasy miasta. I pomimo tego, że w tym okresie tych pięciu lat burmistrzowania przez pana Zbigniewa Michalaka kontrolował on bardzo dużo podmiotów sobie podległych, czyli szkoły publiczne, szkoły niepubliczne, przedszkola niepubliczne, stowarzyszenia, to do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie zdarzyła się ani jedna kontrola w klubie sportowym S M S. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pojawiła się ta kontrola, która stwierdziła, że wszystko znakomicie. Znaczy to jest jakieś zupełne kuriozum, że pracownik urzędu, który podlega pod burmistrza, ma skontrolować, y, podmiot, którym wcześniej zarządzał burmistrz, teraz zarządzają jego synowie, w sposób, y, obiektywny i rzetelny. Materiały myślę, że są porażające i powinny skutkować natychmiastową kontrolą ze strony instytucji, a instytucja, y, Regionalna Izba Obrachunkowa odpowiedziała mi, że ja jako Piotr Kołodziejski nie jestem podmiotem, który może wnioskować o przeprowadzenie kontroli do Regionalnej Izby Obrachunkowej, ale z przepisu, na który powołała się Regionalna Izba Obrachunkowa, wynika, że izby mogą przeprowadzać kontrolę na wniosek jednostek samorządu terytorialnego lub ich wniosków. Czyli jeżeli by o taką kontrolę zawnioskowała Rada Miasta Ostróda, to, y, Regionalna Izba Obrachunkowa musiałaby taką kontrolę przeprowadzić. Ale proszę Państwa, chciałbym jeszcze powiedzieć o tym, że ta moja skarga niejako nie jest tylko skargą na Zbigniewa Michalaka. Jest ona też troszkę skargą na Radę Miasta, e, w Ostródzie. Doskonale wiecie, nie da się powiedzieć, że nie wiedzieliśmy o tym, że po sto tysięcy rocznie jest przyznawane klubowi sportowemu S M S. Nie wiem dlaczego przez pięć lat nikt się w ogóle tym tematem nie zainteresował.
Wystąpię z pismem do Komisji Rewizyjnej, zawiadomię pana przewodniczącego o tym, że zawieszamy postępowanie do czasu zajęcia stanowiska przez Komisję Rewizyjną. Poinformuję oficjalnie pana skarżącego, że w ciągu trzydziestu dni nie rozpatrzymy tej skargi. Czekamy na Komisję Rewizyjną.